Witamy w pierwszym półfinale Mistrzostw Pacyfiki 2011. Mecz, czy ja powiem, że zemsty, bo już się w sumie na tych mistrzostwach spotkały te obie drużyny. Badenia Sarynia, czyli re-upload z tak zwanego meczu otwarcia. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Piotr Ratwiński.
Krystian Mekka. Już wychodzą obie jedenastki na ten, no na mnie olbrzymie wrażenie robi ten stadion. Magic Stadium, stadion Metropolis City. No, widzimy zawodników Badeni i składy obu drużyn. Badenia w bramce oczywiście jest Ber, w obronie Ziggy, Alvarez, Kerr, Stoker, w pomocy jest Frenil, Nuju, Cook i w ataku Mutombo, Russo, Bebeto. Chociaż bo Bebeto będzie pewnie taki cofnięty. <clears throat> No i Sarynia bramce, Misiarz w obronie Kotlet, Cabano, Sarensen, Chowany. W pomocy jest Koc, Kunigton Sars, ale urwał Reconnect, w ataku Saridaro, Frank Sars. No i mamy tutaj niespełnionego z brakiem formy Cristiano Bebeto, który miał być gwiazdą drużyny, ale jednak nią nie jest na razie, tylko Russo ciągle nią jest. Rozpoczęło już Badenia ten mecz. Niebieskie stroje oczywiście reprezentacji Badeni. No i pomarańczowe, typowe dośrodkowanie i chyba najszybsza bramka na mistrzostwach autorstwa Mutombo.
Fantastyczna akcja, świetnie skleili te wszystkie podania, no i fantastyczne wykończenie Mutombo.
Proszę Państwa, szykuje nam się, ojej, no, po raz kolejny chyba strzelanina, ale to jest chyba najszybszy gol strzelony na tych mistrzostwach, tak mi się przynajmniej wydaje. Zostawiony kompletnie sam przez Sarensena. Reconnect. Szansa Sars! I wyrównanie ze stanu rywalizacji. Czwarta minuta, 1-1. Coś niesamowitego. Niesamowite jest to, że Frank Sars uderzył po raz pierwszy w tym meczu i po raz pierwszy celnie.
Czyżbyśmy znów mieli dogrywkę?
O nie, o nie. No świetnie, no. Saridaro, który jest w wysokiej formie, no podał. A wykończył po prostu. Ta świetna sytuacja, Bebeto! Mutombo, świetna sytuacja i broni Misiar po raz trzeci w tym spotkaniu. Po raz kolejny, fenomenalny. Ładnie Kosak ofiarnie bardzo, bo wiedział, że Bebeto przejmie tą piłkę. Kundington Sars. Sars w polu karnym i teraz chyba nie, to nie było zamierzone przez Pablo Alvareza.
Daleka piłka posłana do Russo. Russo! I coś niesamowitego! Piłka znalazła się w polu karnym. No i Russo strzela na 2-1.
Niesamowite podanie i świetny instynkt napastnika.
Mnie się wydaje, że już taką, z takiej akcji, może nie takiej samej strzelił już bramkę Russo. No strącił tylko piłeczkę, zmylając.
Za czasów Juana Bebeto był finał z Karmanią 2-1 było wtedy dla Badeni.
Ale to nie było wtedy, kiedy jeszcze my tam jeszcze nie transmitowaliśmy, nie? Więc ja tak chyba pamiętam. Tam było jeszcze jakaś pogadywanka, ale Nuju przejął piłkę. Nuju Russo, gol! Felix Russo to jest... Już nie będę liczył bramek, ale to jest jego chyba 10. albo 9. bramka. Ewidentnie będzie w jedenastce mistrzostw. Ale to jest chyba już koniec Saryni. Nie mówmy hop, ale... Takie strzały. O! Mutombo, Cristiano Bebeto, syn Juana Bebeto, strzeli, nie! Chyba... Koc szarżuje tą lewą stroną, Koc, pole karne i gol! A więc jeszcze będzie nadzieja dla Saryni. Frank Sars po raz drugi w meczu między tymi drużynami na tych mistrzostwach strzelił gola głową. Drugi gol w tym meczu. To jest jego trzeci strzał na bramkę, ale drugi celny. Postęp idzie.
No na pewno. Tutaj starali się wślizgiem atakować Koca, lecz udało mu się wreszcie dośrodkować i fantastyczny strzał główką.
Zostawiając Sarsa kompletnie za sobą. Znaczy przed sobą go zostawiając potem. Ale na dośrodkowanie Russo! I jest Mutombo! I od razu szybka odpowiedź. Badenia w finale. 67. minuta spotkania. Gol, gol.
I teraz już wiemy, dlaczego Mutombo jest w pierwszej piątce najlepszych strzelców Ligi Karmańskiej.
O ile się nie mylę, to 9 goli ma. Spryt napastnika pokazał tu wielki Mutombo. Przyjął sobie piłkę, no i czekał tylko na Misiara, zainterweniuje, a ten ponad nim. No i cieszynka z tyłu Mata Hopę, ale... Piłka zagrana w pole karne. Nieudanie, jeszcze nie koniec tam Mutombo. Zostawia się Mutombo, Mutombo przejął piłkę, Mutombo, Russo 5-2. To już jest knockout.
Widać w tych sytuacjach, jakim darzą się koleżeństwem, że nie chcą samemu strzelać tych bramek, lecz podawają do siebie.
To jest niemoc Saryni, no. Oto na przykład, no. No po prostu bezsilność Saryni, to trzeba tak to nazwać, bo poddali się chyba już po tej bramce na 3-1, no. No i czy to będzie koniec meczu? Tak jest! I koniec! Badenia w finale Mistrzostw Pacyfiki. To, co oczekiwaliśmy, no. Wielkiej radości nawet, no w sumie nie ma, no. Można sam powiedzieć dlaczego.
No radości na pewno nie ma, bo niedługo będzie ich czekał bardzo trudny mecz. Chodzi mi oczywiście o finał. Muszą się do niego bardzo dobrze przygotować, ale myślę, że naprawdę mają szansę zdobyć to mistrzostwo.
A więc pierwszą drużyną, która rozpoczęła mistrzostwa Badenia, będzie w finale.